Bardzo proszę, pan poseł Michał Urbaniak, Konfederacja.
Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Mówimy tutaj o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy o nawozach i nawożeniu oraz o Państwowej Inspekcji Ochrony Roślin i Nasiennictwa. No zasadniczo wprowadzamy kolejną ustawę, która niewątpliwie albo właśnie wątpliwie jest faktycznie potrzebna rolnikom, producentom żywności. Wszystko w zasadzie przez to, że elity polityczne trzeciej RP zrzekły się możliwości prowadzenia suwerennej polityki gospodarczej dla państwa polskiego, a także właśnie wpływu na rolnictwo na rzecz organów Unii Europejskiej. I takie są fakty. Możecie państwo zaklinać się, że przepisami, że Unia nam daje. Owszem, daje, ale też zabiera. Trzeba o tym pamiętać. Ten projekt ustawy to także obowiązkowa dla państw członkowskich Unii Europejskiej implementacja prawa, po raz kolejny wymyślonego w Brukseli. I ja naprawdę jestem pod wrażeniem tej tytanicznej pracy unijnych biurokratów. Wymyślają problemy, a następnie starają się je rozwiązać, a my tu w polskim parlamencie w zasadzie moglibyśmy się trochę uczyć od nich tego, jak można tutaj pracować. A już tak mówiąc bez ironii, to mamy kolejny przykład takiej biegunki legislacyjnej zaszczepionej prosto z Unii Europejskiej. W projektowanej nowelizacji tej ustawy znalazł się przepis, zgodnie z którym od 1 sierpnia 2021 roku nie będzie można stosować mocznika w tej formie granulowanej, a wyjątki to mocznik zawierający inhibitor ureazy bądź powłoka biodegradowalna. Ograniczenie emisji amoniaku do atmosfery ma być zgodne tutaj z programem Komisji Europejskiej dotyczącym Zielonego Ładu. I <clears throat> nawozy zawierające inhibitor faktycznie działają nieco dłużej i wydłuża to też właśnie tą dostępność składników pokarmowych dla roślin. Pytanie nasuwa mi się automatycznie, komu zależy na tym, by polski rolnik realnie nie miał możliwości wyboru, czym nawozić swoje rośliny? Otoczkowanie podraża produkcję, podobnie jak dodatek inhibitorów. Z drugiej strony można sobie wyobrazić sytuację, gdy producent, tutaj rolnik, chciał dostarczyć niezbędne składniki w sposób szybszy bądź na przykład w podzielonych dawkach. I w tej sytuacji nie pozwalamy mu na to. Skoro ufamy rolnikom, że mogą wybierać głowę państwa, to dlaczego nie mamy im zaufać w tym, czym mają nawozić realnie swoje rośliny? To myślę, że jest rzecz naturalna.
Nawozy zawierające ten inhibitor ureazy bądź powłokę biodegradowalną są realnie tylko nieznacznie bardziej efektywne od tych tradycyjnych. A ilość amoniaku, no umówmy się, nie jest czymś, co zachwieje całym systemem, ekosystemem w Polsce. Ktoś, myślę, że musiał się sporo nachodzić w Brukseli za tym, by wprowadzono takie przepisy. I czy mamy już prognozy dotyczące tego, ile wzrosną realnie ceny nawozów dla polskiego rolnika? Jest też druga zmiana w tej ustawie. Dotyczy ona kompetencji, tego, że przenosimy kompetencje z Inspekcji Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych do Państwowej Inspekcji Ochrony Roślin i Nasiennictwa. I w porządku, ale zostało już tutaj powiedziane, i z tym się trzeba zgodzić, że skoro przenoszone są kompetencje, skoro mamy sytuację, w której będą nowe zadania, to jak i kto ma to konkretnie robić w tej sytuacji? Nie jestem pewny, czy PIORiN sobie z tym poradzi, choć zgodnie z logiką słusznym byłoby przeniesienie właśnie tych zadań do PIORiN. Dziękuję.